F C Barcelona w meczu dwudziestej czwartej kolejki La Liga zmierzyła się z Rayo Vallecano, a kluczową rolę w tym spotkaniu odegrali Polacy. Robert Lewandowski rozegrał osiemdziesiąt jeden minut i strzelił jedynego gola w meczu, wykorzystując rzut karny. Tym samym utrzymał trzybramkową przewagę nad Kylianem Mbappe w wyścigu o trofeum Pichichi. Wojciech Szczęsny również miał duży wkład w zwycięstwo, popisując się kluczową interwencją w pierwszej połowie. Przed rozpoczęciem tej kolejki Lewandowski prowadził w klasyfikacji strzelców z dorobkiem dziewiętnastu goli, podczas gdy Mbappe miał ich na koncie szesnaście. Francuz zmniejszył stratę, zdobywając bramkę w zremisowanym jednym i jednej dziesiątej meczu z Osasuną na Estadio El Sadar. Odpowiedź Polaka nadeszła błyskawicznie już w dwudziestym ósmym minucie starcia z Rayo, pewnie wykorzystał rzut karny, który został podyktowany po faulu na Inigo Martinezie. Pierwsza połowa należała nie tylko do Lewandowskiego, ale także do Wojciecha Szczęsnego. Polski bramkarz w kluczowym momencie obronił groźny strzał rywala, a dobitka została zablokowana. Jego interwencja mogła zaważyć na końcowym wyniku spotkania i była jednym z najlepszych momentów meczu. Lewandowski opuścił boisko w osiemdziesiątym pierwszym minucie, nie zdoławszy podwyższyć swojego dorobku bramkowego. Ostatecznie jego przewaga nad Mbappe pozostała niezmieniona i na czternaście kolejek przed końcem sezonu wynosi trzy trafienia. Obaj zawodnicy prezentują regularność w zdobywaniu bramek, co zapowiada niezwykle emocjonującą rywalizację o koronę króla strzelców La Liga.